Kampania zostawiona sama sobie zawsze przestanie działać i musisz to zrozumieć. Musisz zapłacić za jej monitoring. Tylko teraz jest tak, że większość agencji rozlicza się w jakieś dziwne sposoby na zasadzie stała opłata. A dlaczego agencje, które prowadzą kampanię Google Ads, nie chcą się rozliczać za rzeczywiście wykonaną pracę? Dlaczego? No bo agencja będzie przygotowywać Ci kreacje marketingowe, grafiki, zdjęcia, inne elementy na Twoją stronę, ale ona tę kampanię musi wdrożyć. Wtedy na przykład rozlicza się z Tobą godzinowo. Godzina pracy naszego specjalisty to 300 zł, tak? Wyszło, że ustawienie jednej kampanii zajęło specjaliście, nie wiem, 3-4 godziny. Zleciłeś 5-6 kampanii, mnożysz to razy 6, w pierwszym miesiącu płacisz taką opłatę. Oczywiście w pierwszym miesiącu zawsze powinien być darmowy monitoring. No i potem płacisz również za godziny. To dlaczego masz płacić za pełną obsługę, skoro ktoś wchodzi raz w piątek? No nie. Zapłać mu za godzinę. Za godzinę, żeby wszedł i sprawdził. Nie rób innych cudawianek, nie kombinuj, tylko działaj tak, aby to było jak najbardziej efektywne. I tak powinny działać agencje.